Mabel? Mabel, jesteś tam? Och!
Słuchaj, Dipper, w porządku, że uszczelnić szczelinę na dobre, co załatwi klej silniejszy od wszystkiego, co na ziemi. Coś pochodzenia pozaziemskiego.
Co masz na myśli?
Dipper, spójrz na osobliwy kształt tam za tymi klifami. Czy to czegoś ci nie przypomina?
A? Nie gadaj!
Odwołując się do moich badań, cała ta dolina wodogrzmotów powstała, gdy obiekty pozaziemskie rozbiły się tutaj miliony lat temu. Czy to rękodzieło jest przyczyną tych zjawisk? A może istniały, zanim się rozbiło? Odpowiedzi nadal nie znamy.
Ale to szalone! Gdzie ten spodek się podział?
Czasami odpowiedzi na tym świecie są też pod nosem lub pod nogami, jak w tym przypadku. Teraz możesz się odsunąć. Ten magneser może rozerwać emocje wchodzące z człowieka do nóg.
Ło!
Od lat najeżdżałem go na części. Myślisz, że skąd brałem materiały do zbudowania portalu?
Ja... Co? Brakuje mi w ustach?
Teraz chodź i weź to.
Ło! Ło!
Spokojnie, byłem tu niezliczoną ilość razy. Wszyscy kosmici wykorkowali miliony lat temu. No, większość.
Nie mogę uwierzyć, że tutaj wylądowało UFO!
Chciałbym wiedzieć o świecie tyle, co ty, mały. Znów wpadasz w zachwyt, zapale i szale. Dziś to sobie najwyżej westchnę. Makaket i ja schodziliśmy tutaj dosyć często. Badaliśmy i studiowaliśmy ich język.
Ale odjazdowe! <laughs>
Substancja do uszczelnienia szczeliny jest w tym obcym miejscu do spoiwa. Zachowanie kadłubu statku kosmicznego wspólnie. Tylko jedna kropla tego kleju wystarczy, żeby uszczelnić pęknięcie czasu przestrzeni. Również jeśli to dotkniesz, to to uszczelnisz. Wszystkie otwory na twarzy, więc radzę ostrożnie. Teraz użyj magnesera i chodź za mną. Hop!
Czekaj, wujku Fordzie!
Teraz ty! Krzyknij hop! Serio, pomaga.
Dobrze, po prostu włączę magneser i skoczę. Włączyć? No dawaj! Działa! Pomógłbyś?